I'm done talking about COVID, and I'm done talking about SARS C O V two, and I'm done for a very simple reason.
Nie zamierzam już więcej mówić o COVID ani o SARS-CoV dwa. A nie zamierzam z prostego powodu. Przez ostatnie sto dziesięć lat my, ludzie na tej planecie, byliśmy okłamywani.
For a hundred and ten years, we, the people of the world, have been lied to. We're a group of very small number of criminal industrial conspirators decided to subordinate the entirety of the human population for the purpose of their sinister plans to enrich themselves while impoverishing and killing the rest of humanity.
Otóż bardzo niewielka grupa przestępców, spiskowców powiązanych z przemysłem, postanowiła podporządkować sobie całą ludzką populację w celu realizacji swych złowrogich planów wzbogacenia się poprzez zubożenie i zabicie reszty ludzkości.
And I'm done being polite.
Mam dość bycia grzecznym.
We've long passed polite.
Czas na grzeczności już dawno minął.
When the words acceptable death rate become part of an industrial norm, we have lost the plot of humanity.
Gdy zwrot akceptowalny współczynnik zgonów staje się w przemyśle normą, to znaczy, że utraciliśmy nasze człowieczeństwo.
And that's not my words.
I to nie ja wymyśliłem ten zwrot. Tego zwrotu użyła Światowa Organizacja Zdrowia oraz firmy Pfizer i Moderna, kiedy otrzymali zezwolenie na rozpoczęcie procesu zabijania ludzi w interesie realizacji swych celów.
Those were the words of the World Health Organization and of Pfizer and of Moderna when they were given the authorization to begin the process of killing human beings in the interest of advancing their goals. Next slide.
Następny slajd.
And I'm also not going to sugarcoat this.
Nie będę tu niczego osładzać.
This is a criminal cartel.
Mamy do czynienia z kartelem przestępczym.
We are acting as though there's some sort of redeemable quality somewhere in some esoteric layer that somehow or another the World Health Organization must have some salutary benefit.
Zachowujemy się tak, jakby w jakiejś ukrytej warstwie rzeczywistości istniało dla niego jakieś usprawiedliwienie. Jakby w jakiś sposób Światową Organizacją Zdrowia kierowały jakieś poczciwe intencje.
Well, I'm going to tell you, since its formation in the nineteen forties, the World Health Organization has been nothing more than a criminal cartel that has a sole and singular intent.
Tymczasem od samego początku swego powstania w latach czterdziestych dwudziestego wieku Światowa Organizacja Zdrowia to nic więcej niż kartel przestępczy, mający jeden i tylko jeden cel.
And I will show you the document that proves what I'm saying.
I pokażę wam dokument potwierdzający to, co mówię.
This is not an allegation.
To nie są moje domniemania.
This is actually provable by their own words in their own hand.
Można to udowodnić, używając do tego ich własnych słów.
And they use a four-step process to execute every one of their nefarious plans.
Do realizacji swych nikczemnych planów wykorzystują proces mający kilka etapów.
They begin by planning an exercise, then they go to the business of funding that exercise, then they create the rationale for the thing that they're going to do, and then they deploy and profit from it.
Zaczynają od planowania ćwiczeń. Następnie przechodzą do ich finansowania. Potem tworzą uzasadnienie dla tego, co zamierzają zrobić, a na końcu robią to i czerpią z tego zyski.
And in violation of fifteen U S Code Section nineteen, which for those of you listening, coincidentally started with the Clayton Act in the same year that the World Health Organization in the United States, nineteen thirteen, the same year the World Health Organization's progenitors also started.
I czynią to z naruszeniem artykułu piętnastego ustępu dziewiętnastego Kodeksu Stanów Zjednoczonych, co tak się akurat składa, rozpoczęło się wraz z ustawą antytrustową Clayton Act, dokładnie w tym samym roku, w którym w Stanach Zjednoczonych położono podwaliny pod Światową Organizację Zdrowia.
So I find it fascinating that we passed the Clayton Act in nineteen thirteen, and we set in motion a hundred and ten years ago the criminal conspiracy, which we now call the World Health Organization, a hundred and ten years later.
To fascynujące, że ustawę Clayton Act uchwalono w tysiąc dziewięćset trzynastym roku i dokładnie w tym samym roku rozpoczął się zbrodniczy spisek, który dziś nazywamy Światową Organizacją Zdrowia. sto dziesięć lat później.
And in violation of T F U, or T E F U, I don't know even how to say it, the T F E U, the treaty allegedly for the functioning of the European Union, which I think needs to now be called the Treaty for the Dysfunctional European Cabal.
Oraz z naruszeniem T I F U lub T F U, nawet nie wiem jak to się wymawia, T F U E, czyli Traktatu o Funkcjonowaniu Unii Europejskiej, który moim zdaniem należałoby raczej nazwać Traktatem o dysfunkcyjnej europejskiej klice.
Article one oh one unambiguously lays out the conditions that this was never a public health anything.
Zapisy artykułu sto pierwszego jednoznacznie stwierdzają, że tu nigdy nie chodziło o zdrowie publiczne.
It was racketeering for the purpose of instilling terror to adapt the behavior of a population.
To było wymuszenie rozbójnicze w celu zastraszenia populacji i narzucenia jej określonych zachowań. Kropka.
Period. That's what it was.
O to w tym chodziło, od samego początku.
That's what it always was. And we can come up with every theoretical argument we want to make about things, but the problem, even with the theory that we had an outbreak of something, is falsifiable for the data from Zurich that shows us that in the year of the death pandemic of the globe, life insurance companies paid thirty billion dollars less in claims.
I możemy tu przedstawić całą masę teoretycznych argumentów, ale nawet sama teoria, że mieliśmy jakąkolwiek pandemię, jest obalona przez dane z Zurychu, które jasno pokazują, że w roku straszliwej, śmiertelnej, globalnej pandemii wypłaty z ubezpieczeń na życie były o trzydzieści miliardów dolarów niższe niż co roku.
Now, if there's a medical professional or a social professional or anybody else who wants to debate that we could develop a virus cunningly that could find out your bank account, your insurance policy statements, and whether you're paid up on your premiums, that's a big ask.
Jeśli jest tu jakiś lekarz, pracownik socjalny lub ktokolwiek inny, kto chciałby debatować, czy możliwe jest podstępne stworzenie wirusa, który potrafi zdobyć informacje o czyimś koncie bankowym, polisie ubezpieczeniowej i o tym, czy regularnie opłaca składki, to zapraszam.
It turns out that the data is unambiguous.
W każdym razie dane są jednoznaczne.
We did not have a pandemic, we had genocide.
To nie była pandemia, to było ludobójstwo.
And we need to call it what it is.
I musimy to nazwać po imieniu.
Next slide.
Następny slajd.
When I say we planned it, let's make sure we understand exactly the not-so-fine print of the fine print.
Gdy mówię, że oni to zaplanowali, spójrzmy, co oni napisali drobnym drukiem, chociaż wcale nie takim drobnym.
And I want to call your attention first to the right-hand column of this slide.
Najpierw chcę zwrócić Waszą uwagę na prawą kolumnę slajdu.
This is the two thousand eleven data that the World Health Organization, the Wellcome Trust, PATH, and the Gates Foundation did on their wonderful worldwide program for a malaria vaccine for children under the age of six months of age.
Są to dane z dwa tysiące jedenastego roku na temat wspólnego programu Światowej Organizacji Zdrowia, organizacji Wellcome Trust, PATH i Fundacji Gatesów, czyli wspaniałego globalnego programu szczepień przeciwko malarii dla dzieci w wieku poniżej sześciu miesięcy.
And in their clinical trial, it's helpful to point out that they murdered sixty-six children in the vaccine group, and then cunningly, cunningly used the term control for a control group in which they murdered twenty-eight children.
W toku badań klinicznych oni zamordowali sześćdziesiąt sześć dzieci z grupy szczepionkowej, a następnie sprytnie użyli terminu grupa kontrolna dla drugiej grupy, w której zamordowali dwadzieścia osiem dzieci.
Now, the reason I said murdered, and the reason why I use that term, is because it's exactly what it was.
Powodem, dla którego użyłem sformułowania zamordowali, jest to, że dokładnie tak właśnie było.
Because it turns out that this control group was not a saline injection.
Bo okazuje się, że dzieciom z grupy kontrolnej bynajmniej nie podano soli fizjologicznej czy jakiejś innej neutralnej i nieszkodliwej substancji, tylko cały koktajl różnych chorobotwórczych patogenów.
It was not some sort of innocuous, innocent thing. It was actually a cocktail of other known pathogenic disease-carrying injections. The control group was known to kill people, and the experimental control group was actually theoretically maybe gonna kill people.
Czyli oni wiedzieli, że zastrzyk z grupy kontrolnej jest zabójczy, a ten podawany grupie eksperymentalnej jest teoretycznie potencjalnie zabójczy, czyli zasadniczo poszli na całość i zabili wszystkich.
And what we did was we actually went ahead and murdered them all. And cunningly, under Article five, Section thirteen, which I put on this slide, I want you to understand why I said at its formation in nineteen forty-seven, when the W H O was funded and founded, it was funded and founded by people intent to commit a crime because of their own language.
Teraz powiem o artykule piątym ustępu trzynastego, który umieściłem na slajdzie, bo chcę, żebyście zrozumieli, dlaczego mówię, że już w momencie swego powstania w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku Światowa Organizacja Zdrowia została założona i sfinansowana przez ludzi zamierzających popełnić przestępstwo, bo oni sami otwarcie to przyznali.
Section thirteen of Article five ends with the following statement.
Ustęp trzynasty artykułu piątego nadaje im bowiem, cytuję, immunitet chroniący przed aresztowaniem lub zatrzymaniem i immunitet od procesów sądowych wszelkiego rodzaju.
Immunity from personal arrest or detention, blah, blah, blah. Immunity from legal process of every kind.
Now, if you didn't intend to commit a crime, why would you need to give yourself permanent and absolute immunity from every form of prosecution and, its worse, even investigation for prosecution of every kind?
Jeśli nie masz zamiaru popełnić przestępstwa, po co miałbyś przyznawać sobie stały i absolutny immunitet przed wszelkimi formami oskarżenia, a nawet przed jakimkolwiek dochodzeniem w sprawie jakichkolwiek oskarżeń?
People sit there and pretend, well, that's like diplomatic immunity.
Ludzie wzruszają ramionami i udają, że to jest jak immunitet dyplomatyczny.
Do you realize this isn't even meeting the standard of diplomatic immunity?
Czy rozumiecie, że to nawet nie spełnia standardów immunitetu dyplomatycznego? To jest organizacja przestępcza, która stworzyła własne prawo chroniące ją przed odpowiedzialnością za przestępstwa, które wiedziała, że popełni.
This is a criminal organization who set in motion their own law to protect themselves against crimes they knew they were going to commit. And when I say they knew they were going to commit, I mean they knew it.
I mówiąc, że ci ludzie planowali popełnić przestępstwo, mam na myśli dokładnie to, co mówię. Pierwszy dyrektor generalny W H O, czyli doktor René Sand, który, tak się złożyło, wcześniej był ciepło goszczony przez Niemców w obozie koncentracyjnym Dachau w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku w tajemniczy sposób, dzięki wsparciu Fundacji Rockefellera, został nominowany na pierwszego dyrektora generalnego W H O.
Because their first director general, none other than Doctor Rene Sand, who happened to be in the hospitality of the Germans in Dachau in nineteen forty earlier, in nineteen forty-seven, mysteriously, with the largesse of the Rockefeller Foundation, was nominated to become the first Director General of the W H O. And within five short years, Rene Sand decided to authorize the real purpose of the W H O in writing by then Director General Doctor Brock Chisholm, who advocated for population control as its primary objective.
I w ciągu pięciu krótkich lat René Sand zdecydował się autoryzować prawdziwy cel powstania W H O. I to na piśmie. Ówczesny dyrektor generalny W H O, doktor Brock Chisholm, mówił jasno i wprost, że głównym celem W H O jest kontrola populacji.
Does that sound like public health to anyone in this room?
Czy dla kogokolwiek z Państwa brzmi to jak zdrowie publiczne? To nie jest zdrowie publiczne.
This is not public health.
To jest kontynuacja tego samego programu ludobójstwa, który rozpoczął się od finansowania przez Fundację Carnegie Biura Eugeniki w Cold Spring Labs w Stanach Zjednoczonych w roku tysiąc dziewięćset trzynastym w ramach działań filantropijnych Andrew Carnegie.
This is the advancement of the same genocidal program that began with the Carnegie Foundation's funding of the Eugenics Office at Cold Spring Labs in the United States in nineteen thirteen under the philanthropy, philanthropy of Andrew Carnegie. People, stop fooling yourself.
Ludzie, przestańcie się oszukiwać.
We debate the leaves on the tree of what we call this pandemic thing, but we're not going to the root.
Rozwodzimy się nad liśćmi na drzewie, które nazywamy pandemią, ale nie patrzymy na korzenie.
This was an organized crime racketeering entity set up to give itself first absolute immunity and then execute its plans to make sure it controls who lives, who dies, and who gets any chance at life.
W H O to zwykła organizacja przestępcza, utworzona, aby najpierw zapewnić sobie absolutny immunitet, a następnie realizować swe plany, które dadzą im kontrolę nad tym, kto przeżyje, kto umrze i kto otrzyma jakąkolwiek szansę na życie.
And if you think that I am somehow inflating numbers, let me be unambiguous.
A jeśli wydaje wam się, że w jakiś sposób przesadzam, pozwólcie, że wyrażę się jednoznacznie.
Under every treatment of tax provision, if I were to tell you that there is an eighty-eight percent controlling interest of any organization, you might conclude that that, that actually aggregates into a controlling interest.
W myśl wszelkich przepisów podatkowych, jeśli w dowolnej organizacji ktoś ma osiemdziesiąt osiem procent udziałów, oznacza to, że ma w tej organizacji pakiet kontrolny. A okazuje się, że jeśli spojrzymy na darowizny od różnych fundacji na rzecz Światowej Organizacji Zdrowia, osiemdziesiąt osiem procent z nich pochodzi od jednej organizacji, Fundacji Gatesów.
And it turns out that if we look at the foundation donation to the World Health Organization, eighty-eight percent of those come from a single organization, the Gates Foundation.
That constitutes a violation of every competitiveness law in Europe and every competitiveness law in the United States.
Stanowi to naruszenie każdego prawa antymonopolowego w Europie i każdego prawa antymonopolowego w Stanach Zjednoczonych.
This is absolutely not only not an independent charitably funded donation, but more importantly, under the tax laws on both sides of the Atlantic, this constitutes directed donations which specifically are forbidden and do not have any place anywhere in the Charter of the World Health Organization or any of the U N-affiliated organizations.
Nie tylko absolutnie nie jest to niezależna darowizna finansowa na cele charytatywne, ale, co ważniejsze, zgodnie z przepisami podatkowymi po obu stronach Atlantyku, stanowi to tak zwaną darowiznę ukierunkowaną, której prawo jednoznacznie zakazuje i o której nie ma choćby słowa ani w statucie Światowej Organizacji Zdrowia, ani żadnej innej organizacji stowarzyszonej z O N Z.
When I say this is a crime, I mean it's a tax crime, a racketeering crime, a money laundering crime, and now the crime of racketeering leading to murder and global terrorism.
Określając to jako przestępstwo, mam na myśli przestępstwo podatkowe, wymuszanie haraczy, pranie brudnych pieniędzy, a teraz również i wymuszanie rozbójnicze prowadzące do masowego mordu i globalnego terroryzmu.
Next slide.
Jak już mówiłem, po przygotowaniu planów finansują je.
I told you that the second thing after they plan it is they fund it. And why don't we use the criminals' language in their own words, because it's the best way to say it.
I tu zacytujmy własne słowa tych przestępców. One najlepiej to wyrażą.
When they actually plan the release of the use of a biologically modified chimera associated with the model derived from coronavirus, they actually said the following.
Gdy opracowali plan celowego wypuszczenia biologicznie zmodyfikowanej chimery, opracowanej w oparciu o model pochodzący od koronawirusa, powiedzieli wówczas następujące słowa.
To sustain the funding base beyond the crisis, we need to increase the public understanding for the need for medical countermeasures, such as a pan-influenza or pan-coronavirus vaccine.
Aby utrzymać dopływ finansowania po ustaniu kryzysu, musimy zwiększyć wśród ludzi akceptację medycznych środków zaradczych, takich jak powszechny program uniwersalnych szczepień na grypę i koronawirusy. Tu zatrzymam się na chwilę, aby przypomnieć, że kryzys, o którym oni tu mówią, to kryzys malejącego finansowania.
Now, let me pause for just one moment and remind you that the crisis that they were speaking of was a crisis of diminishing funding. There was no health crisis.
Nie było żadnego kryzysu zdrowotnego.
This was a crisis of their coffers were starting to run dry.
Kryzys polegał na tym, że kończyła im się kasa. O takim kryzysie oni mówią.
That's the crisis. And let's read on.
Cytujmy dalej.
A key driver is the media, and the economics will follow the hype.
Kluczową rolę w tym procesie odegrają media, a gospodarka podąży za medialnym szumem.
We need to use that hype to our advantage to get to the real issues.
Musimy wykorzystać ten szum medialny na naszą korzyść, aby zrealizować nasze prawdziwe cele.
Investors will respond if they see profit at the end of the process.
Inwestorzy zareagują, jeśli wyczują zyski z tego procesu.
That is officially the statement made by the conspiratorial cabal that by that time was the decade of vaccines put in motion in two thousand eleven by the Global Preparedness Monitoring Board of the World Health Organization, and it was the funding base for Peter Daszak's partnership with the chimeric production of pathogens both in North Carolina and in Wuhan.
To jest oficjalne oświadczenie wydane przez członków tej spiskującej kliki na początku dekady szczepionek ogłoszonej w roku dwa tysiące jedenastym przez Globalną Radę Monitorowania Gotowości W H O. Było ono zalążkiem finansowego partnerstwa Petera Daszaka z producentami chimerycznych patogenów zarówno w Północnej Karolinie, jak i w Wuhan.
So don't tell me that we have to do an investigation into where this came from.
Więc nie mówcie mi, że trzeba przeprowadzić dochodzenie, skąd wziął się COVID.
The criminals have admitted to it in their own words.
Przestępcy sami się do jego stworzenia przyznali, własnymi słowami.
Next slide. And now we get the fun one that no one in Congress is willing to address, which is the elephant in the room.
A teraz dochodzimy do niewygodnej kwestii, którą nikt w kongresie nie chce się zająć. Wszyscy o tym wiedzą, ale nikt nie chce o tym mówić.
On October the twenty-first, two thousand fourteen, despite the multiple conversations between Senator Rand Paul and Anthony Fauci, where we've been told that Rand Paul has done everything he can to put Fauci on the ropes.
Oto pismo z dwudziestego pierwszego października dwa tysiące czternastego roku. Senator Rand Paul wielokrotnie przesłuchiwał Anthony'ego Fauci. Mówi się nam, że Rand Paul zrobił wszystko, aby zetrzeć Fauciego na miazgę.
He has had in his possession the letter that you see on the left.
Tymczasem przez cały czas miał w swym posiadaniu niniejszy dokument. Jest to list napisany na oficjalnym papierze firmowym Narodowego Instytutu Alergii i Chorób Zakaźnych, wysłany do Uniwersytetu Chapel Hill w Północnej Karolinie w czasie obowiązywania moratorium na wzmacnianie patogenności wirusów.
And it is the letter, conveniently on N I A I D letterhead, sent to the University of North Carolina, Chapel Hill, which unambiguously states that during the gain-of-function moratorium, which, by the way, if we use the word moratorium, feels like that means you're supposed to stop.
Słowo moratorium oznacza zakaz, lecz przyjrzyjmy się dwóm fragmentom tego listu.
Why don't we go ahead and look at two pieces of this letter.
Po pierwsze, drugi punkt w opisie pierwszego projektu, który to projekt, nawiasem mówiąc, nie był częścią pierwotnego grantu.
First, the second bullet under Project One, which, by the way, was not part of the original grant.
Jego celem było zbadanie nowych funkcji patogenezy wirusa in vivo.
This was to look at the novel functions of the virus pathogenesis in vivo. You know what that means?
Wiecie, co oznacza zwrot in vivo?
In living systems.
W organizmach żywych. Grant miał obejmować wyłącznie symulacje i modele kliniczne.
The grant was supposed to be clinical simulations and models, but this grant was modified with this letter to say we were going to authorize gain-of-function research during the moratorium in living systems.
Ale został on rozszerzony niniejszym listem, zezwalającym na prowadzenie badań nad wzmacnianiem patogenności wirusów w organizmach żywych w czasie obowiązywania moratorium na takie badania.
And then we love the last paragraph of this letter, which conveniently says, as your grant is currently funded, this pause is voluntary.
Bardzo podoba mi się też ostatni akapit tego listu, który stwierdza: ponieważ wasz grant jest objęty finansowaniem, przerwa w badaniach jest dobrowolna.
How many times have you met a voluntary moratorium?
Ile razy spotkaliście się Państwo z czymś takim jak dobrowolne moratorium?
And the best part about it is that if we look at the very last line, or continue to conduct the applicable gain-of-function research until the end of the currently active budget period.
A najlepsza jest ostatnia linijka. Możecie kontynuować prowadzenie badań nad wzmacnianiem patogenności wirusów do końca aktualnie obowiązującego okresu budżetowego.
But here comes the problem.
I tu pojawia się problem.
You know who was supplying the budget?
Wiecie, skąd pochodził ten budżet?
An indefinite term, unlimited amount contract from DARPA and from N I H.
Został przyznany na nieokreślony czas i nieograniczoną ilość badań na mocy kontraktu z agencją DARPA i Narodowym Instytutem Zdrowia.
Isn't it convenient to have a perpetually funded project that needs to stop when the money runs out, when you find out that there is no point where the money runs out because there is no end to the thing that has no end?
Jakież to dogodne mieć projekt finansowany bez końca, który trzeba skończyć, gdy skończą się pieniądze, ale te pieniądze tak naprawdę nigdy się nie skończą, ponieważ nie istnieje coś takiego jak koniec projektu, który nie ma końca. I nie myślcie Państwo, że rzucam tu jakieś pomówienia.
Unless you think that I'm making an allegation, which I'm not, I'm making an accusation.
Nie rzucam, stawiam oskarżenie.
Let's be clear.
Niech to będzie jasne. To wielka różnica.
And there's a big difference. I'm not alleging anything.
O nic nikogo nie pomawiam. Oni zadali sobie nawet trud, aby nas poinformować, że wirus, który nas dopadnie, będzie pochodził z Wuhan.
They actually went to the trouble of telling us that it was going to be the Wuhan virus that was going to get us. As you see on the right-hand side of the screen, published in two thousand sixteen, March fourteenth of twenty sixteen, the SARS-like Wuhan Institute of Virology virus one, and I quote, is poised for human emergence.
Jak widać po prawej stronie slajdu znajduje się dokument opublikowany czternastego marca dwa tysiące szesnastego roku pod tytułem Wirus podobny do SARS pochodzący z Instytutu Wirusologii w Wuhan jest już gotowy do wypuszczenia na ludzi.
Does that sound like we're just surprised that something in Wuhan went a little haywire in December of twenty nineteen, or does it feel like we were told, look at Wuhan, and look at coronavirus, and look at what we've been doing to manipulate coronavirus in Wuhan and the University of North Carolina, Chapel Hill, and lo and behold, we're gonna go ahead and tell you that we're ready to release it in twenty sixteen.
Czy to brzmi, jakby ktoś był zaskoczony faktem, że w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku w Wuhan coś poszło nie tak? Czy raczej wygląda na to, iż powiedziano nam: spójrzcie na Wuhan, spójrzcie na koronawirusa, spójrzcie na to, jak manipulowaliśmy tym koronawirusem w Wuhan i na Uniwersytecie Chapel Hill w Północnej Karolinie. I oto mówimy wam, że jesteśmy już gotowi go wypuścić. W dwa tysiące szesnastym roku. Następny slajd.
Next slide.
Już prawie skończyłem.
We're almost.
Jak Państwo wiecie, na całym świecie jestem krytykowany za używanie terminu wojna biologiczna.
Now, all of you know that I am criticized globally for my use of the term biological warfare. I do that because I am credentialed to do that.
Używam tego określenia, bo jestem do tego uprawniony.
I happen to be, for the United States government, in the early part of the two thousands and the latter part of the nineties, a person who was sent around the world to look at the proliferation of biological and chemical weapons.
Tak się składa, że na początku lat dwutysięcznych i w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych pracowałem dla rządu Stanów Zjednoczonych jako ekspert od zapobiegania rozprzestrzeniania broni biologicznej i chemicznej.
I'm acutely familiar with the definition of what a biological warfare agent is in the eighteen U S Code, the criminal code, of violations of biological and chemical weapons.
Jestem dogłębnie zaznajomiony z definicją biologicznych środków bojowych zawartej w artykule osiemnastym Federalnego Kodeksu Karnego dotyczącego broni biologicznej i chemicznej.
And so my assessment is in fact professional and right.
Moja ocena w tej dziedzinie jest profesjonalna i kompetentna.
And the reason for that is I'm the one credentialed to make that determination for the United States government for many years.
A to dlatego, że rząd Stanów Zjednoczonych upoważnił mnie do wydawania takich opinii przez wiele lat.
That's why I say it.
Dlatego mówię to, co mówię. Ale załóżmy na chwilę, że jestem po prostu zwykłym wariatem.
But let's pretend for the moment that I'm just a nut job. Maybe I don't know what I'm talking about.
Że nie wiem, o czym mówię.
So why don't we look at what the criminals said themselves, shall we?
Przyjrzyjmy się zatem, co na ten temat mówią sami przestępcy.
In two thousand five, at a conference sponsored by DARPA and the MITRE Corporation, Ralph Baric, the architect of the lethal strand that has been injected into millions and billions of people's arms, that Ralph Baric was sponsored to present the following, and let's go ahead and use his words, presentation.
W dwa tysiące piątym roku na konferencji sponsorowanej przez DARPA i korporację MITRE Ralph Baric, współtwórca śmiercionośnej substancji, którą wstrzyknięto w ramiona miliardów ludzi, tenże Ralph Baric został opłacony, aby wygłosić prezentację pod następującym tytułem:
Synthetic coronaviruses, biohacking, biowarfare enabling technologies.
Syntetyczne koronawirusy, biohacking i technologie umożliwiające prowadzenie wojny biologicznej.
Does that sound like a public health distribution program?
Czy to brzmi jak program promocji zdrowia publicznego?
Does that sound like something that is accidentally misinterpreted to mean something else?
Czy to brzmi jak coś, co omyłkowo można błędnie zinterpretować?
Or does biological warfare enabling technologies sound like not countermeasures or pandemic preparedness?
Czy technologie umożliwiające prowadzenie wojny biologicznej brzmią dla Państwa jak środki do walki z pandemią?
It sounds to me like biological warfare enabling technologies.
Bo dla mnie brzmią jak technologie umożliwiające prowadzenie wojny biologicznej.
And the reason why I have that hunch is what followed was he received, next to his N I A I D grants, non-competitive DARPA grants in matching funds, over a hundred forty million dollars of aggregate funding going into his and his related programs on synthetic biological warfare enabling technologies.
Dodajmy do tego również fakt, że Ralph Baric, oprócz grantów z Narodowego Instytutu Alergii i Chorób Zakaźnych, otrzymał też, bez żadnego przetargu, granty od agencji DARPA o łącznej wartości ponad stu czterdziestu milionów dolarów na swoje programy tworzenia syntetycznych technologii umożliwiających prowadzenie wojny biologicznej.
So do I have a problem calling the injection a biological warfare enabling technology?
Czy zatem mylę się, nazywając te zastrzyki technologią do prowadzenia wojny biologicznej? Absolutnie nie, bo oni sami je tak nazwali.
Absolutely not, because that's what they called it. And we know that they knew they called it that on September eighteenth, twenty nineteen.
I nazwali je tak już osiemnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Because on September eighteenth, twenty nineteen, the racketeering, co-conspiring cabal of interlocking directorates, also known as the World Health Organization, said that they were going to conduct an expert experience for the world that was going to be a rapidly spreading pandemic due to a lethal respiratory pathogen.
Ponieważ to właśnie w tym dniu ta zbrodnicza, spiskująca klika splątana siecią wzajemnych powiązań, znana jako Światowa Organizacja Zdrowia, oświadczyła, że zamierza zainicjować wydarzenie obejmujące cały świat, mianowicie szybko rozprzestrzeniającą się pandemię wywołaną śmiertelnym patogenem układu oddechowego.
The lethality in that statement is the problem.
Problemem jest zwrot śmiertelny zawarty w tym stwierdzeniu.
They didn't say we're gonna maybe get a little bit of sniffles going around.
Oni nie powiedzieli, że będziemy mieć lekki katarek.
They said we were going to actually have the promulgation of a deadly agent.
Powiedzieli, że będziemy mieli do czynienia z czynnikiem śmiercionośnym.
And the stated reason, in September twenty twenty, the progress indicator is that the world would accept a universal vaccine.
A celem tego projektu, otwarcie zadeklarowanym we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku, było to, aby świat zaakceptował uniwersalną szczepionkę.
Not, we'll look at other options of treatment.
Nie przyjrzymy się innym metodom leczenia. Nie będziemy stosować leki umożliwiające wczesną interwencję, o co tak gorliwie apelował doktor Peter McCullough przy wielu, wielu, wielu okazjach.
Not, we'll have a look at what might be early intervention, as Doctor McCullough has so clearly advocated for in many, many, many instances. Not that.
Nie, nie.
We stated on September eighteenth, twenty nineteen, we were intending to kill.
osiemnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku oni jasno oświadczyli: mamy zamiar zabijać.
And we were intending to kill to create the fear that would drive people to accept something that without coercion, no one would have accepted.
I będziemy zabijać po to, aby wywołać w ludziach strach, aby zaakceptowali coś, na co bez przymusu nikt nigdy by się nie zgodził.
And that's published by the criminal racketeers.
I ci zbrodniarze oficjalnie to opublikowali.
Next slide, and there's only two to go if you're following.
Następny slajd. Do końca pozostały tylko dwa.
We were told investors will respond if they see profit at the end of the process.
Powiedziano nam, że inwestorzy zareagują, jeśli wyczują zyski z tego procesu. I zgadnijcie, co wyczuli.
And lo and behold, guess what they saw? Profit at the end of the process.
Zyski z tego procesu. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Pfizer zarobił sto miliardów dolarów ze środków publicznych.
twenty twenty-two, one hundred billion dollars for Pfizer.
Moderna, po tym jak okłamała Kongres w październiku dwa tysiące dwudziestego roku, gdy zapytano ich o to, czy Narodowy Instytut Alergii i Chorób Zakaźnych promuje zastrzyk, na którym się wzbogaci, a Anthony Fauci i cały jego zespół odpowiedział, że nie, nie mają żadnego interesu finansowego w rekomendowaniu tych zastrzyków, po czym otrzymali w ramach opłaty licencyjnej czterysta milionów dolarów jako pierwszą transzę.
Moderna, after lying to the Congress in October of twenty twenty when they were asked to actually verify whether N I A I D was promoting an injection that would enrich N I A I D, where Anthony Fauci and the entire team at N I H said that they had no financial interest in their recommendation, they receive a back payment royalty of four hundred million dollars for the first payment of the royalty. four hundred million dollars.
czterysta milionów dolarów.
More than any Institute of Health has ever received in a single payment for a single invention in the history of American medical research.
To więcej niż jakikolwiek instytut zdrowia kiedykolwiek otrzymał za pojedynczy wynalazek w całej historii amerykańskich badań medycznych.
And lo and behold, what do we receive after that?
A co było potem?
A request from the World Health Organization to expand its budget by eleven percent to make sure that the people who profited from it donate to it.
W H O złożyła wniosek o zwiększenie swego budżetu o jedenaście procent, aby upewnić się, że ci, którzy zarobią na tej całej operacji, przekażą W H O darowizny.
And guess what they just did?
Od razu wyprali te pieniądze.
They laundered the money right back.
To właśnie zrobili.
That's what they did.
Proszę o ostatni slajd.
Next, and now you get the final slide. This is not a public health crime.
To nie jest przestępstwo w zakresie zdrowia publicznego. To nie jest nawet przestępstwo konstytucyjne.
This is actually not a constitutional crime. This is a criminal act done by a criminal institution established to enable criminal behavior since its foundation in nineteen forty-seven.
Jest to przestępstwo dokonane przez organizację przestępczą, powołaną w celu umożliwienia zachowań przestępczych od samego początku jej założenia w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Oto z czym mamy do czynienia.
That is what this is. And we should not be debating the merits of democracy or liberty or anything else, as irrational as that would be if we stood at a bank robbery and debated the merits of printing dollar bills.
W tej sytuacji debata nad zaletami demokracji, wolności czy czegokolwiek jest równie irracjonalna jak obserwowanie napadu na bank i debatowanie nad zasadnością drukowania banknotów.
The problem is not the dollar bills.
Problemem nie są banknoty.
It's the bank robber.
Problemem jest napad na bank.
And the problem here is not health, and it's not public health, and it's not the suppression of information and the suppression of dissident views and the absolute unconscionable treatment of physicians around the world and academicians around the world who spoke out against this.
Problemem nie jest tu zdrowie, ani zdrowie publiczne, ani cenzura informacji i poglądów niezgodnych z oficjalną narracją, ani bezwzględna nagonka na lekarzy i naukowców z całego świata za zwykłe mówienie prawdy.
That's not the crime. The crime is that we had criminal racketeers who consp- conspired and developed a, quote, emergency.
Najważniejsze przestępstwo polega na tym, że banda spiskujących gangsterów z premedytacją stworzyła tak zwaną sytuację kryzysową.
The same criminal racketeers planned, manufactured, and did all agency capture to make sure that you were told that you would use terms that they tell you to use.
Zaplanowali to, wykonali, przejęli media i wszystkie rządowe agencje, aby skłonić was do używania terminologii, której oni każą wam używać. Szczepionka, maseczka, zdrowie, dystans społeczny, z których żaden nie został nawet zdefiniowany.
Vaccine, face mask, health, social distancing, none of which had ordinary use definition.
Wszyscy po prostu ich używali.
So we just used them. Criminal racketeers price fixed with interlocking directorates where known competitors came together and fixed prices in direct collusion, in violation of both European Union standards and in violation of both the Sherman and the Clayton Act in the United States.
Przestępcy i gangsterzy, powiązani ze sobą strukturami zarządczymi, konkurencyjne firmy wspólnie ustalały ceny w bezpośredniej zmowie, co stanowi pogwałcenie zarówno prawa Unii Europejskiej, jak i ustawy Shermana oraz ustawy Claytona w U S A.
These were crimes.
To jest przestępczość zorganizowana i tak należy ją traktować.
It was organized crime, and we should treat it as such.
Ci kryminaliści publicznie kłamali pod przysięgą, co doprowadziło do całkowitego zniszczenia wolności oraz do całkowitego zniszczenia w oczach opinii publicznej reputacji i wiarygodności ludzi dobrej woli, którzy siedzą tu dzisiaj i robią wszystko, co w ich mocy, aby zaradzić nieszczęściom spowodowanym przez tą katastrofę.
Criminal racketeers publicly lied under oath. And this resulted in the death and destruction of liberty, and most importantly, the death and destruction of the integrity of well-meaning people who sit here today doing everything they can within their power to try to treat the calamities created by this catastrophe. I will not for a moment denigrate the multiple contributions of amazing academic and medical professionals who tried desperately to step into the gap and stop the corrupt outcomes of these crimes.
Ani przez chwilę nie będę umniejszał olbrzymiego wkładu wybitnych specjalistów akademickich i medycznych, którzy desperacko próbowali ratować ludzkie życie i powstrzymywać destrukcyjne skutki tych zbrodni.
But I will, without doubt, say the following.
Ale z całą mocą i powagą mówię, co następuje.
Until we treat this as a criminal conspiracy of criminal racketeers resulting in global terrorism for the purpose of profiteering and murder, until we have that conversation, we're having the wrong conversation.
Dopóki nie potraktujemy tego jako przestępczego spisku gangsterów i zbrodniarzy, uprawiających globalny terroryzm w celu czerpania zysków z morderstw, dopóki głośno nie nazwiemy rzeczy po imieniu, to nie mamy o czym mówić.
Because we are not here to debate the merits of a modified agreement for a criminal racketeering organization.
Bo nie jesteśmy tutaj po to, aby debatować nad treścią negocjowanej umowy ze zbrodniczą organizacją przestępczą.
We are here to end the criminal organization itself.
Jesteśmy tu po to, aby skończyć z tą organizacją.
This is my call to every single person on this planet.
Oto moje wezwanie do każdej osoby na planecie.
Don't just limit the power of the destroy the W H O.
Nie wystarczy ograniczyć władzę W H O. Należy zniszczyć W H O. Dziękuję bardzo.
Thank you very much.